Jak chyba tuż za mną i on oberwał, a ja nie.
Może to właśnie powód, dlaczego nie odebrałeś.
Ale to wiesz, arta była, więc... I tak bym oberwał.
No, zauważyłem. 5 pocisków naokoło mnie, kurwa, jak biegłem. Ja pierdolę.
Wow. Cholera, znowu dostałem. No, medyk.
Czy ktoś Laksentisa widział?
Laksentis nie żyje. Jeśli zapomniałem powiedzieć, to sorry.
Mówił. Boberek tam z początku
Słyszałem tutaj ktoś się darł po tego.
To ten nasz kochany.
Uważajcie, będzie podchodziła do nas sekcja Sztorm 1.
Będzie nas wspierał swoją pomocą medyczną. Będziemy szturmowali wzgórze 99. Zerknijcie sobie na mapę, to jest wzgórze na perymetr 40 stąd. Czekajcie.
Trawa, udaj się mniej więcej na pozycję tej stodoły.
Dobra. To wzgórze najprawdopodobniej jak będziemy podbiegać, będziemy dostawali ostrzał artyleryjski, to będzie szybki atak, duże odstępy. Nawet jeśli będzie ostrzał artyleryjski przemyt do przodu, musimy się upewnić, że na wzgórzu 99 nie ma artylerii. Jeżeli je zdobędziemy, będzie dalej ostrzał. Najprawdopodobniej albo się gdzieś okopiemy, albo się wycofamy. Natomiast musimy zdobyć to wzgórze za wszelką cenę.
Tak jest.
Z naszej lewej stronie będzie szła sekcja Sztorm 1, będzie zdobywała wzgórze 96, po prawej najprawdopodobniej Gwiazd wraz z Plutonem Burza będą zdobywały ten tartak.
Okej.
Pytania?
Dajcie mi 30 sekund, muszę magazynki przeładować.
Berek?
Przyjął, przeładujcie no.
Berek, na jakim jesteś 148?
Na jedynce mieliśmy przejść. Tędy da radę wyjść?
Tak.
Tak. Dobra panowie, ruszamy perymetr 40. Wychodzimy z zabudowania. Na lewo ode mnie linia Barney zamyka na skrajnej lewej.
Przyjąłem.
Na lewo daleko od nas powinien poruszać się Sztorm 1.
Ja zamykać z lewej?
Tak, ja jestem po prawej, powinien z drugiej, ale dobra, już jak jest, jak jest, nie ma co się zaraz bawić.
Chodzę na lewo.
No to gdzieś tam po prostu ścinaj. Perymetr 40, 40. Ciało przed nami, wroga. Kurwa.
Będzie chwila na odpoczynek.
Jak zaczną pociski napierdalać.
Nie kraczcie.
Uwaga, dochodzimy do szczytu, broń na góry. To już może...
Kurde, sorry, przypadkowo.
Dobra, spoko, kontynuujemy.
Jezu, zawału dostanę.
Dobra.
Koło ucha mi coś.
Trzymać, to jest nasze wzgórze, panowie, rozlokować się tutaj, obrona generalnie na perymetr północny, północny wschód. Możecie się schować w tym lesie, który jest na 304. Ja muszę się rozejrzeć na mapie, zobaczyć, gdzie w stosunku do nas będą sojusznicy. Dobra, sojusznicze jednostki będą poruszały się dolinką, która od nas. Będziemy najprawdopodobniej widzieli ich na perymetrze od perymetru 80 do perymetru 40. Na perymetrze 40 w dolince powinien znajdować się tartak. Możecie się delikatnie wysunąć na jego pozycję, rozłożyć i dużo odstępy i oczekiwać. Medyk.
Jest.
Jest ruch, jest ruch.
Jeżeli widzicie kontakt, możecie otwierać. Na naszej lewej też są sojusznicze jednostki, najprawdopodobniej prowadzą wymianę.
Kurwa,
Uwaga na naszą flankę lewą, perymetr 320, nie wiem, czy tam coś się nie kręci, uważajcie. Ale panowie, nie musicie się wszyscy obracać na ten perymetr, wystarczy, że skrajnie na lewo będzie obserwował tą dolinkę pod nami. Panowie, czy ktoś z was przeszedł szkolenie snajperskie?
Wiktor jest po szkoleniu, ale bardzo dawno temu.
Przyjąłem, Wiktor, ale ty dużo chyba ważysz, nie?
No, dodatkowej broni wolałbym nie brać.
Dobra, przyjął, to nieważne. Gdzie trawy to jest pojazd, który jest na lewym wzniesieniu, ten, przy którym tworzyliśmy obronę okrężną na początku, możecie ładować się teraz już na pakę.
Wracamy.
Przy.
Stępie na pojeździe.
Wiktor w środku.
Do pojazdu.
Loki w środku.
Sprawnie, sprawnie.
Czekaj chwilę, bo jedni byli jeszcze na prawym zboczu, więc trzeba poczekać, jak dobiegną, nie?
Wszyscy?
Nie. Dobra, wszyscy ruszaj.
Dobra, jedź na 0,90 i potem wjeżdżaj do tartaku.
Stępień jest?
Tak, słyszałem, że Jest.
Barney jest? Loki?
Jestem. Znaczy jestem, no.
Wiktor?
Jestem.
Lisek?
Tu w lewo do tartaku.
No jest, dobra. Dobra. Dobra robota, panowie, chyba będziemy wycofać się do bazy i zostaniemy zluzowani. Może nawet na weekend dostaniemy jakieś przepustki.
Ile straciłeś ludzi, Berek?
Wiesz co, łącznie dwóch, niestety. Z czego no jeden w wyniku Friendly Fire. Sam byłem dwa razy ranny, człowieku, raz dostałem kurwa z moździerza. To, że przeżyłem, to jest jakaś masakra.
Kurwa, minę gdzie znaleźli chyba. Stój. Stój. Berek z pojazdu i prawo osłaniajcie.
Przyjął, z pojazdu. Flanka, piechota, prawa flanka. Zachód, zachód, rozciągnąć się na szerokość pojazdów, kolumny.
Na zachód. Dobra.
Bardziej do przodu, żeby... Rozciągnąć się na długość dwóch pojazdów, perymetr 260 obserwujemy.
Wysiedliście szef?
Już idę.
On ma mydło w płynie.
Tak.
Chować się za pojazdem.
Będziesz długo zbierał.
Chować się za pojazdy, będzie wysadzał ładunek na drodze.
Piechota, chować się za pojazd, będzie ładun. Dobra, wstrzymać.
Ktoś chyba oberwał. Ktoś chyba oberwał.
Tyle, jeżeli chodzi o BHP, czekaj. Ale oberwał ktoś z naszych, czy ktoś z przodu?
Słyszałem jakiś jęk.
Przyjąłem, meldować na razie po kolei. W tempie.
Zgłaszam.
Barny.
Cały zdrowy.
Loki.
Cały zdrowy.
Wiktor.
Zdrowy.
Lisek.
Cały zdrowy.
Cina?
Żyje.
Sztorm 2 cały.
Szok. Pakujcie się z powrotem.
Burza ma żadnych?
Małe zranienie mogą dać zakażenie, dramat jesteś. Cały zdrowy.
No,
Już?
Tak jest.
Nie, nie mamy rannych.
Mhm. Bo pod medewakiem mogę ich wyleczyć, a tak nie mogę coś.
Piechota do pojazdu.
Kolumna rusza, burza, zwracajcie uwagę, może być jeszcze jeden ładunek.
Pakujcie się do pojazdu.
Wstępie na pojeździe.
Pakować się, pakować, pakować.
Barny w środku.
Loki w środku.
Jestem w środku.
Dobra, moja, tu masz pełen komplet.
To ktoś był ranny, czy nie?
Wiesz co, nie wiem. Chyba tak, bo dostaliśmy komunikat, żeby sprawdzić, czy wszyscy są cali, ale ja nie osobiście nie widziałem.
Ja jęczę cały czas i syczę.
Aha.
No,
to chyba dostałeś w pewnym momencie też.
Dobra, będziemy ruszali, Mirex.
Słucham?
Będziemy